Hej, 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 witajcie, z tej strony Michał.
Z tej strony Tomek.
A dzisiaj spotkaliśmy się, żeby nie tyle zrecenzować, co podyskutować na temat najnowszego albumu niejakiego zespołu, który zowie się Turnstile. Album jak się zowie?
Glow On.
Oczywiście trzeci album grupy i mam wrażenie, że przełomowy dla zespołu. Powiedz, na którym etapie mniej więcej poznałeś Turnstile? Czy jesteś z nimi jakoś od, już od dawna, czy, czy, czy to dopiero pierwszy album, który od nich usłyszałeś?
Totalnie od początku, totalnie od początku, bo y, jestem fanem Trapped Under Ice, a w Trapped Under Ice grał na perkusji wokalista Turnstile. I też jestem wielkim fanem Battery, zespołu, który zresztą w naszej playliście pięcioletniej polecałem, tam był jeden kawałek ich, czyli producenta pierwszej płyty, pierwszej płyty Turnstile. Więc od samego początku, bo bardzo poszukiwałem w pewnym okresie zmęczony nieco tą taką klasyczną formą hardcore'a czy hardcore punku, czegoś bardziej pozytywnego, bo zatęskniłem za, za rzeczami właśnie takimi weselszymi, że tak powiem, w cudzysłowie.
Mhm.
Więc, więc Turnstile po prostu wszedł mi wtedy, kiedy miał i tak jak miał, więc, więc kibicuję i, i słucham od, od samego początku.
No ja trafiłem na nich tak, tak przez przypadek, rzuciła mi się okładka Non-Stop Feeling gdzieś w okolicy właśnie premiery. Sprawdziłem i bardzo mi się spodobało. Do tej pory słucham i zapętlam. To jest jeden z tych albumów, które są często u mnie, znaczy może nie tak często, ale jeśli już są, to się przewijają przynajmniej po trzy razy. Ten, ten, tego albumu nie jestem w stanie posłuchać raz i koniec. Muszę słuchać kilka razy i, i wtedy, wtedy mam, mam dobrze. E, jak, jak to jest u Ciebie z Non-Stop Feeling? E, wracasz do tego albumu?
Wracam, tak. Generalnie wracam bardzo często do wszystkich płyt, do wszystkich płyt Turnstile. Też dlatego, że bardzo często przypomina mi o nich mój kochany współlokator, który też strasznie, strasznie lubi szalenie i jest fanem, więc jakby wymieniamy się tym. No i chyba to jest w ostatnim czasie właśnie oprócz, obok Battery naj-, najczęściej słuchany przeze mnie hardkorowy, hardcore punkowy zespół. Oprócz tych rzeczy bardziej lokalnych, śląskich albo po prostu polskich też, to, to wracam do tego, dlatego że robi mi bardzo dobrze, kiedy mam bardzo źle. To jest muzyka szalenie energetyczna, szalenie pozytywnie nastawiająca do, na, na, nastrajająca do życia, mimo że mocna i taka bezkompromisowa, co jest przecież y, takim klasycznym elementem hardcore'a.
Mm.
Więc, y, więc tak, często i, i do wszystkich, do wszystkich tych płyt, bo też bardzo lubię ten, to, co kiedyś zapoczątkowało H dwa O, czyli ten P M A, Positive Mental, Positive, Positive Mental Attitude, jeżeli się nie mylę. A więc ta energia i bezkompromisowość hardcore'a są dla mnie po prostu rewelacyjnym połączeniem i to głównie jest ten motywator, który powoduje, że wracam i wracam do, do Turnstile.
Mhm. Mi Glow On zarysowało trak-, taką trochę ścieżkę właśnie kariery, ścieżkę rozwoju Turnstile od Glow On, które było bardziej bezpośrednie, bardziej hardkorowe, bardziej taki New York, przez Time and Space, które mam wrażenie trochę się gubiło miejscami, trochę poszukiwało, było spoko, było naprawdę fajnym albumem, ale z drugiej strony gdzieś nie do końca jeszcze coś się tam odnalazło, nie do końca kliknęło, nie do końca to, to było to, a dostrzegam to właśnie głównie przez perspektywę Glow On, tego najnowszego albumu, gdzie moim zdaniem wszystko pyknęło już idealnie. To, to jest, to jest to, to jest peak ich kariery.
Zażarło.
Oczywiście mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej, jeszcze wyżej, jeszcze ciekawiej, ale tutaj przejdźmy może już właśnie do Glow On. Moim zdaniem to jest zapowiadający nieco to, co może się dziać w hardkorze, to, co może stawać się coraz popularniejsze. Mówiłem też o tym, e, przy okazji The Dog, e, recenzji ostatniego albumu The Dog, że, e, wjeżdżają coraz mocniej te akcenty dream punkowe, te akcenty miejscami indie, miejscami, e, popowe, e, ale w taki nienachalny sposób i coraz częściej pojawiają się w tej muzyce hardkorowej. Najlepszym tego przykładem jest właśnie, e, Glow On od Turnstile.
Tak, to też wydaje mi się, znaczy jestem pewien i totalnie zgadzam się z tym, co powiedziałeś o, o The Dog, którzy idą też w tym, w tym stylu. To połączenie z popem jest nienachalne, ale cały kunszt tego polega na tych bardzo płynnych przejściach, na zespół hardkorowy, który może w refrenie śpiewać je, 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 używać jakichś oklasków, cowbella, rzeczy, które totalnie zdawałoby się nie przystoją hardcore punkowi, a jednak można to, można to płynnie wprowadzić, można, można bardzo płynnie używać takich elementów, nie tracąc tej hardcore punkowej czy hardkorowej identyfikacji gatunkowej.
Mhm.
I to myślę też jest spowodowane tym, że Turnstile bardzo dobrze wybiera sobie producentów swoich płyt, bo na Time and Space Tam już bodajże Diplo, jeżeli się nie mylę, używał trochę elektroniki i tam były te pierwsze zwiastuny tego, co może się stać dalej, a w tym momencie Mark Elizondo, który jest producentem najnowszej płyty, który współpracował z nieprawdopodobną ilością bardzo dziwnych artystów, od Eminema przez Avenged Sevenfold, B B Kinga, Raya, Raya Codera, Alanis Morissette, to są...
Mhm.
Zszokowało mnie to, i ile ten koleś zrobił rzeczy i jak znaczących rzeczy, jak bardzo jest, jak bardzo nie zamyka się w pewnej formie i to idealnie pasuje do Turnstile, którzy właśnie odbili od tego klasycznego nurtu, idąc bardziej w kierunku eksplorowania nowych ścieżek.
Mhm.
Jakby to dopasowanie producenta jest po prostu no tip-top.
Tak. No to widać, widać właśnie w doborze producentów, jakie jest ich podejście do, do grania muzyki, że nie zamykają się e, w tym hardkorowym świecie, ale tutaj właśnie do perfekcji doprowadzili takie zaskakiwanie słuchacza i miejscami wręcz takimi podprogowymi elementami, podprogowymi instrumentami, brzmieniami, które e, wyskakują niby znienacka, ale pasują i zaskakujesz się nie tylko tym, że one się tam pojawiają, ale tym, jak to płynnie między sobą przechodzi. Coraz ciekawsze użycie elektroniki, synthów, coraz ciekawsze też bawienie się stylami w Don't Play chociażby jest, nie wiem nawet jak to nazwać, jest tak, tak, właśnie takie południowoamerykańskie, takie latynoskie rytmy, gdzie pierwszy raz to usłyszałem, miałem takie, co tu się dzieje?
Samba? Mnie się to kojarzyło z sambą wręcz.
Okej, okej. Ciekawe. Cholera, to pasuje. Pasuje jak nic.
Bardzo. Myślę, że taki album też, wydaje mi się, nie mógł zdarzyć się gdzie indziej niż w Ameryce, gdzie bardzo dużo kultur z racji tego, skąd przybywa, przybywali ludzie do, do Ameryki, e, miesza się, korzenie y, rodzinne, genealogiczne. No nie jestem pewien, czy akurat y, członków Turnstile, ale, ale po prostu ludzi mieszkających w Ameryce sięgają do innych krajów. Bo Ameryka, jak już nieraz o tym rozmawialiśmy, sięga sobie do bardzo wielu różnych rzeczy, więc taki album nie mógł się zdarzyć chyba gdzie indziej, jak tylko w Ameryce.
Mhm.
E, ale też to, co szalenie podoba mi się, to właśnie używanie różnych in-, tych instrumentów innych jak syntezatory, które do hardcora, hardcore punka nie tyle nie pasują, co nikt nigdy chyba nie używał ich w tego typu hardcorze, czyli tym takim prostym, energetycznym, nie mówię tu o jakichś takich black and hardcore, et cetera.
Nikt nigdy ich nie używał, ale to też są instrumenty, to jest to słowo, którego ludzie nie lubią, ale jednak przeszkadzajki. To wprowadzenia, które teoretycznie kontrastują z y, tym głównym nurtem, w którym porusza się Turnstile, ale jednocześnie wspaniale wchodzą i to też, co bardzo rzuciło mi się w uszy na tej nowej płycie, to to, jak oni czerpią y, nie tyle z innych gatunków, ale z innych twórców, bo chociażby The New World Design to utwór, który dla mnie w pierwszym, a już tym bardziej w drugiej, w drugiej zwrotce, to jest Talking Heads. Bodajże Finn McKenty porównywał to do, czy albo, albo Anthony Fantano porównywał to The Poli, to, do The Police. Jakby te zapożyczenia z różnych innych gatunków są fantastyczne, co wydaje mi się też może przysporzyć i chyba już przysparza trochę kłopotów Turnstile, jeżeli chodzi o odbiorców.
Mhm. Tak, ale to ciekawie włącza inne kultury do hardcore'u, gatunku, który w założeniu w swoich, może bardziej też punk, ale jest takim w miarę otwartym środowiskiem. Raczej nie powiedziałbyś, że to są zakute łby, które uparły się, że ich świat jest najlepszy i tak dalej, ale raczej muzyka bywa miejscami dosyć konserwatywna, w tym sensie, że masz te konkretne hardkorowe brzmienie, hardcore punkowe i słyszysz to, wiesz co to jest. A tutaj właśnie przez te dobieranie tych wszystkich inspiracji pokazuje, jak daleko można z tym zajść i jak bardzo można się otworzyć jeszcze na inne aspekty, a no chyba trudno o lepszy czas jak na właśnie otwieranie się na, na takie rzeczy, mając dostęp do e, sieci, mając dostęp do, e, do samolotów, mogąc podróżować swobodnie, znaczy ostatnio mniej, ale w zamyśle tak, e, można się otworzyć na różne kultury, na różne brzmienia, to dociera coraz szerzej, więc czemu gatunki nie miałyby się otworzyć właśnie bardziej na większą ilość inspiracji?
But still.
A tutaj pokazany jest hardcore punk, który u korzeni jest taki bardzo nowojorski, a jednak ma te elementy, które nie są wbite w całą tą oś utworu, ale czasami pojawiają się tak, zaświecają się w trakcie, czy po prostu brzmienie, konkretne brzmienie gitary, czy konkretna zagrywka sprawia, że zaświecają się lampki w umyśle, że co, coś mi to przypomina, to, to, to budzi we mnie jakieś konkretne emocje. Dzięki temu ten album też tak świetnie oddziałuje emocjonalnie. Jest bardzo energetyczny, ale nie energetyczny w, w sensie tej złej energii, ale takiej wyzwalającej, takiej pozytywnej, takiej a, chce się coś zrobić, chce się tańczyć, chce się cieszyć, chce się być po prostu pozytywnym.
To jest jeden z utworów na tej płycie, czyli T L C, to Turnstile Love Connection, sami to nazwali, stąd to moje porównanie do Positive Mental Attitude H dwa O, ten, ten, to co przyświecało, przyświecało ich twórczości.
Mhm.
Zresztą wspomniałem o Battery, które jest poniekąd powiązane z Turnstile, oni czerpią od siebie i Turnstile bardzo dużo czerpie z tego nurtu Youth Crew, zapoczątkowanego dawno, dawno temu w latach osiemdziesiątych późnych, przez między innymi Youth of Today, ale też przez Battery i to były właśnie zespoły, które zaczęły właśnie iść bardziej w tym pozytywnym kierunku. Natomiast wróciłbym jeszcze do tego, co, co powiedziałeś o tym zamknięciu pewnym, jeżeli chodzi o środowisko hardkorowe. To jest bardzo podobny przykład jak przy black metalu, gdzie artyści zdawać się może coraz bardziej otwierają się na inne rzeczy, a środowisko w kontekście fanów jest nieco zamknięte i było już wiele zespołów, jeżeli chodzi o hardcore, chociażby A F I. W ogóle to pójście hardcora w tą bardziej melodyjną stronę artystów, gdzie spotykało się to, spotykało się to z bardzo negatywnym przyjęciem, wiesz, truskulowych, oldschoolowych fanów, którzy nie wyobrażają sobie, że ten gatunek może iść gdzie indziej. Natomiast właśnie tutaj dzieje się bardzo podobnie, gdzie Turnstile robi sobie co chce, bo, bo może, bo czemu nie? Natomiast dużo ludzi mówi, że to już nie jest hardcore, że próbują się wybić. Tak, jak najbardziej, ale robią to w tak nienachalny i tak szczery sposób, że trudno odmówić im tego, że mogą wyznaczyć pewną nową drogę dla, dla wielu zespołów i to może być właśnie jakiś taki przełomowy moment, a takie momenty już w hardcore, w hardkorze następowały przecież.
Mhm. Mhm. Odwróćmy to e, trochę. To już nie jest hardcore. I bardzo fajnie.
<laughs> Dokładnie tak.
Co w tym złego? Naprawdę łączmy jak najbardziej te gatunki, jeśli to jest robione z takim sercem, z takim pomysłem i przede wszystkim bez takiej nachalności, a tak płynnie, to czemu nie? Róbmy to, a raczej muzycy niech to robią jak najczęściej, niech próbują, niech mamy cały czas właśnie coś nowego, coś interesującego, co może jakby się zagłębić w istotę tego i rozdzielić na czynniki pierwsze. Nie ma w tym nic oryginalnego, ale to połączenie tak ze sobą gra, że powstaje mieszanka, która działa na, na uczucia, działa na emocje i jest czymś naprawdę świeżym.
Tak, co też znaczące, nie można odebrać im tych stricte hardkorowych elementów. To nie są elementy, to jest cała ta podstawa. Zresztą wrzuciliśmy koncert, koncert Turnstile, który nagrali ostatnio. Zresztą tych koncertów na YouTube ostatnio pojawiło się bardzo dużo i to, co się tam wyprawia, to jest coś fantastycznego.
Tak.
Po prostu marzę i czekam, aż oni zagrają w Polsce. Jestem bardzo ciekaw, jak to brzmi zresztą na żywo, bez tych dodatkowych elementów. Znaczy prawdopodobnie one będą gdzieś puszczone z, powiedzmy, że z playbacku, e, gdzieś tam z, z backgroundu.
Mhm.
Natomiast no właśnie ta energia, która tam jest, jest i, i te wszystkie elementy, które są tak stricte związane z hardcorem, specyficzne przejścia, specyficzne bicia Bębnów, gra sekcji rytmicznej, nawet to hardkorowe szczekanie wokalisty, e, które też właśnie z tym Youth Crew jest dosyć mocno związane.
Mhm. Chóralne wokale.
E, dokładnie, chórki, które y, też pojawiają się na tym albumie, y, Fly Again chociażby, y, ale one są też inaczej zaaranżowane, bo tu są właśnie te dream punkowe, jak powiedziałeś, elementy, one są troszkę rozmyte, to nadaje właśnie jeszcze więcej świeżości i no bo ile można grać to samo, jakby można cały czas fajnie, to jest super i, i bardzo często chodzę na koncerty hardkorowe, bo, bo strasznie lubię ten gatunek, lubię hardcore i lubię hardcore punk, natomiast no, jakby rozwijajmy się, idźmy dalej, a Turnstile właśnie wydaje się być czymś, właśnie takim punktem zwrotnym w tej kulturze, i nie tylko mówię o, tutaj już o, o gatunku mm, samym muzycznym, ale generalnie o kultu-, kulturę hardcore.
Mhm. Mhm. Ty. No dla mnie Turnstile przez długi czas był takim zespołem, który ciekawie gra i ma bardzo fajny pomysł na siebie, nie tylko jeśli chodzi o to, co gra, ale również estetyka, w której się obraca. A Glow On jednak rzuciło właśnie światło na bardziej na to, jakimi muzykami są, jaki mogą mieć wpływ. I dla mnie to już nie jest dłużej zespół, który gra po prostu fajne piosenki, ale to jest zespół, który może być częścią pewnego nurtu w hardkorze, o ile znajdą się inni muzycy, którzy tak swobodnie, bezpretensjonalnie będą w stanie łączyć to wszystko ze sobą, albo po prostu będą w stanie grać tak pozytywnie, bez nadęcia i, i, i będzie, będzie to, to, to coś, coś fajnego. Będą przepuszczać te gitary przez reverb, będą wrzucać te przeszkadzajki, będą dawać sobie przestrzeń, żeby śpiewać na przykład o, o wakacjach. No, bo czemu nie?
Tak, ale też teksty, teksty na, ten, na Glow On, to, to nie są teksty o jakichś totalnie pierdołowatych rzeczach, to są, to są duże życiówki. Zresztą w New World Design piękny tekst, który odwołuje się do bardzo ciekawych elementów życia i o tym z jednej strony jest wzruszający, bo, bo mówi o, o rozłące, o rozstaniu, bardziej w kategoriach rodzinnych, ale z drugiej strony właśnie o tym, że kiedy człowiek czuje się tak naprawdę spełniony, więc to jest świetne i były zespoły, które szły w tym, w tym nurcie. Można powiedzieć, że takie coś zapoczątkowały, jeżeli chodzi o tego typu granie hardcora, tak jak na przykład Leeway czy Angel Dust, ale to nie, ta nierozerwalność z gatunkiem sama w sobie przy jednoczesnym pójściu dalej jest, jest czymś fantastycznym. Żałuję bardzo jednakowoż, że y, słuchając tej płyty miałem wrażenie, że większość już po prostu słyszałem, bo te epki, które, single i epka, które wyszły wcześniej, mogę powiedzieć, że z jednej strony niedosyt, bo spodziewałem się całej nowej płyty, z drugiej strony jakby nie mogę powiedzieć, że jest to niedosyt, ponieważ jest tam tyle rzeczy, można sobie tam kopać, szukać w tym miksie bardzo ciekawych różnych pomysłów.
Mhm.
Tu właśnie Mike Elizondo, który zrobił no nieprawdopodobną robotę i też jego doświadczenie, więc mam takie, okej, dobra, to dajcie mi, te, dajcie mi więcej, chcę jeszcze.
Pozostaje takie uczucie niedosytu po, po słuchaniu tego, ale też słyszałem takie opinie, że po tej epce, z której utwory znalazły się na e, albumie, e, że ona zrobiła dużo krzywdy temu albumowi, bo słuchając jej e, można się było przyzwyczaić bardzo do tych przejść, które są między utworami. I wydaje mi się, że na albumie przy niektórych um, utworach, no bo one nie są ułożone w tej kolejności, w której były na epce, przy niektórych utworach udało się to y, jakoś y, pogodzić i te przejścia też są niezłe, jak chociażby między pierwszym a drugim utworem. Mystery jest potem Blackout i te przejście między nimi bardzo fajnie zatrzymuje słuchacza przy sobie, y, nie wyrzucając i mimo że jest trochę taka zmiana nastroju, to przechodzimy bardzo fajnie, płynnie. No a potem jest z tym, z tym różnie, ale nie przeszkadza mi to aż tak, bo słucham tego albumu, i jeśli go słucham, to właśnie od początku do końca, ze względu na same utwory, które są. Co mogę więcej dodać?
Ciekaw jestem, ile, ile osób wejdzie do hardcore. W sensie jest to, to może być płyta, która pokaże ludziom hardcore z innej strony, z tej bardziej takiej mm, przyjaznej, że tak powiem, więc to może być coś, co zrobiła chociażby w Polsce Furia, która pokazała Polakom, że, którzy nie siedzieli w black metalu, że jaki może być i, i dużo osób sięgnęło do tego, czy chociażby Mgła.
Mhm.
Tutaj używam stricte takich polskich porównań, ale, ale właśnie Turnstile też może być takim zespołem, który, który pokaże ludziom, że ta mocno uliczna, undergroundowa kultura jednak, bo hardcore, no wiadomo, że w niektórych swoich formach jest bardzo popularny, ale jednak, jednak może, może przyciągnąć ludzi, którzy, którzy zupełnie nie słyszeli o tym gatunku albo po prostu nie byli nim zupełnie zainteresowani.
I mam nadzieję, że tak się stanie.
Oby.
Wydaje mi się, że już warto zamknąć nasze, nasze rozmyślania na, na temat Glow On. Nie zatrzymujemy Was dalej tutaj. Słuchajcie Glow On, bo warto, nawet jeśli słyszeliście, posłuchajcie jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze i tak dalej, i tak dalej. My się słyszymy już niedługo z następnymi materiałami. Do zobaczenia.
Dzięki, hej!